Tu R M F Max, co tam u was dobrego w skali roku?
Co u was dobrego? O, dziękuję ci bardzo.
Teraz, proszę cię bardzo.
Co u was dobrego w dwa tysiące dziewiętnastym? Filip zacznie.
Cześć Fifi.
Halo?
Witaj Filipie.
Halo, cześć chłopaki, cześć.
No cześć Filip, opowiadaj co tam, no co ci się udało, no?
Cześć, cześć.
A przede wszystkim osiągnąć taki dobrobyt, który widać na wadze łazienkowej.
O!
Proszę bardzo!
Masz nową wagę?
<laughs> Aż taką, aż taką wagę, aż taką wagę to pokazuje ponad trzy cyfry. <laughs>
O, brawo, brawo.
Ja, no Fi- Filip, gratulacje. Rozumiem, że na początku roku nie było łatwo.
Super.
Ciągle oscylowało wokół dziewięćdziesiątki.
Nie było łatwo, ale linia dobrobytu, linia dobrobytu została utrzymana.
Tak. Dobrze, Grat- gratulujemy, oby tak dalej w dwa tysiące dwudziestym, Filip, no.
Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście. Na, następnym razem i pamiętajmy, dla poprawy humoru trzeba się ważyć bez plecaka.
I wam, i wam również tego życzę, chłopaki, żeby nie być samemu.
<laughs> Bez plecaka wtedy wyniki są być może nieświadczące o naszym dobrobycie, ale za to dwucyfrowe. Czego i tobie życzymy.
Pozdrawiamy Filipa, na drugą nóżkę Paulina.
Cześć Paulinka, dzień dobry, witaj w R M F Max.
No, witam was serdecznie.
No patrz, cześć Paulinka, co u ciebie
No, witaj.
U mnie, u mnie dobrobytu ubyło
dobrego, no. O!
Brawo!
dwanaście kilo.
Zdjęłaś plecak!
dwanaście, proszę bardzo!
Zdjęła plecak, no.
Ale to nie wszystko u Pauliny.
No.
Minus dwanaście, proszę bardzo.
Nie, nie, nie. Ja na dwudziestego czwartego września zdałam prawo jazdy za pierwszym razem.
Za pierwszym razem gratulacje i to jeszcze nie koniec.
Brawo! Brawo!
I jeszcze, słuchajcie, zmieniłam pracę, także trzy cele na ten rok zostały osiągnięte.
Kurczę.
A
Brawo, brawo, no aż mi głupio.
Z...
dalekosiężne plany na przyszły rok.
No.
Zaczynam rok z przytupem, wracam na siłownię, bo chwila była przerwy. Jedziemy, lecimy piecem.
O! Jezu, no pięknie.
Paulina, i co jeszcze jeszcze, czy, czy, czy nie? Bo to aż strach pytać.
Nie, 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 na razie, na razie tyle, trzy rzeczy, trzy wystarczą.
Paulina, wiesz co, bo w tym momencie ludzie przestali cię już lubić, bo ci się wszystko udało. Wiesz, na pewno jest coś, co ci nie wyszło. Na pewno jest coś takiego, co spowoduje, że jednak okaże się, że Paulina też człowiek, no.
Facet przytył dwanaście kilo,
Jezu, no,
O, <laughs> i przed
no. O!
no nie wiem, nie wiem, co mi nie wyszło.
chwilą był w radiu.
No czasem, czasem codziennie mi coś nie wychodzi, no nikt nie jest idealny,
O!
O!
Całe szczęście, bo już się
słuchajcie.
Bardzo dobrze i z nami.
baliśmy. Widzisz, widzisz, Daniel, czternaście lat ci nie było i widzisz, są jeszcze fajne dziewczyny na świecie. Cześć Daniel, witaj w R M F Max.
E, witam, witam, cześć, pozdrawiam.
No mów, co tam u ciebie dobrego w tym dwa tysiące dziewiętnastym?
No, wspaniałe wiadomości, no jeździłem sobie rowerkiem do pracy od wielu, wielu lat, byliśmy w Anglii i słuchałem was codziennie rano przez moje słuchawki
Uuu, dzięki.
A.
i tak dzięki wam również też miałem nadzieję, że wreszcie wrócę do Polski, będę chciał tam być, mówić po polsku, być w Polsce i
Ale.
I co?
udało się wreszcie po czternastu latach.
Brawo!
No, kolejny do robienia korków.
Wróciliśmy i się,
<laughs> Nie no, dobrze, że wróciłeś.
się bardzo cieszymy.
Super!
Daniel, ale to ekstra!
Super.
Ale to już tak chyba na stałe, co? Nie będziesz już robił tych głupot, no.
Tak, już na stałe właśnie urządzamy nasz domek tutaj w Pile, w Wielkopolsce.
Ekstra. No i pięknie.
Codziennie rano cały czas was słucham i się cieszę, że jestem tu razem z wami.
Super, Daniel. To witamy w Unii Europejskiej, bo tam ci wypadają,
Tak.
No już niedługo.
więc...
<laughs> Fajnie, że wróciłeś.
No, no, no.
Cześć!
Wstawaj, nie udawaj.
Maciek Rock i Irek Jakubek.
Pamiętaj, słuchasz poranka w R M F Max.
Hity na maksa.